Dzień dobry, witam Was serdecznie i z góry uprzedzam, że dzisiejszy odcinek nie będzie tym odcinkiem podcastu, w którym ciśniemy sobie śmieszki, heheszki z literatury, bo dzisiejszy odcinek będzie pierwszym w pełni poważnym odcinkiem mówiącym o poważnych doświadczeniach historycznych i mówiącym o poważnej powieści. Moje postanowienie nagrywania odcinków i wrzucania ich co dwa tygodnie trochę runęło w momencie, w którym skupiłam się bardzo mocno na doszlifowaniu pierwszej części mojej pracy magisterskiej. Natomiast ten odcinek miałam też przygotowany od dłuższego czasu i on chyba musiał trochę odleżakować swoje, bo powieść, o której dzisiaj chcę Wam opowiedzieć i trochę skonfrontować ją z moim doświadczeniem czytelniczym, tym jak mi się ją czytało, jest powieścią ciężką i nie mówię, że jest powieścią ciężką ze względu na język, na historię w niej zawartą, bardziej na ładunek emocjonalny, który ja przyjęłam czytając tę powieść. Czytałam ją bardzo długo, zaczęłam ją czytać w okolicach czerwca, a skończyłam ją czytać, wydaje mi się, że jakoś we wrześniu. Więc ten okres, w którym ją czytałam, był naprawdę bardzo długi, ale wymagał ode mnie ogromnego czytelniczego skupienia i skupiania się na każdym drobnym słowie. A powieść, o której dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, jest to Wiek czerwonych mrówek Tani Piankowej. Zanim zacznę Wam opowiadać o tej powieści, chciałabym, żebyście może zastanowili się trochę nad tym, czy kiedykolwiek byliście bardzo głodni. Bo powieść, o której chcę Wam powiedzieć, jest powieścią o głodzie. Ale to nie jest taki głód, który odczuwamy normalnego dnia, kiedy po prostu jest pora przed obiadem. To jest głód, który staje się normalną częścią naszego życia, który towarzyszy nam w każdej chwili, który w pewnym momencie z nami mieszka. I my się do niego zaczynamy przyzwyczajać z jakiegoś powodu, bo staje się on nam naszą codziennością. Powieść została wydana w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jej autorką jest Tania Piankowa, ukraińska pisarka. Opowiada ona historię największej klęski głodowej w Europie. Autorka podczas pracy nad powieścią miała dostęp do archiwów. W tych archiwach znalazła opis wsi, w której zostało stworzone sanatorium dla osób leczących się z otyłości. I sam opis tego sanatorium i tego, że znajdowało się ono w miejscu, gdzie tuż obok umierało tysiące osób z głodu, jest zatrważający. I ten sam obraz mamy w powieści. Mamy sytuację, że w powieści mamy wieś o nazwie Macochy, która jest dotknięta hołodomorem, czyli wielkim głodem na Ukrainie. Tuż obok jest właśnie owo sanatorium dla osób leczących się z otyłości. Mamy dwie skrajności. Skrajność jedną, w której bohaterowie mierzą się z przeogromnym głodem. Skrajność drugą, w której bohaterowie mają co jeść.
Aż do przesytu. Z jednej strony umierają tysiące osób, a z drugiej mamy setki osób, które żyją w pozycji iście uprzywilejowanej. I opowiadając o wieku czerwonych mrówek, zdaję sobie sprawę z tego, jak ogromny rys historyczny muszę przytoczyć. Ja kilka lat temu, przygotowując się do matury z historii, zainteresowałam się Hołodomorem i przesłuchałam i przeczytałam dość dużo rzeczy na ten temat, natomiast wiadomo, że jeżeli z jakiejś wiedzy nie korzystamy aż tak, no to ona z nami nie zostaje na dłużej i musiałam sobie kilka informacji odświeżyć. Przybliżając Wam przede wszystkim lata, w których wydarzenia zarówno jak i w książce, jak i te historyczne się dzieją, to są lata tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi do tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Władze komunistyczne Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich wywołują na terenach Ukrainy klęskę głodową. W jaki sposób to się dzieje? Ludność wiejska musi ulec kolektywizacji, czyli wszystko, co wieś wyprodukuje, musi stać się dobrem państwowym. Natomiast władze radzieckie narzucają tak duże normy, że ukraińska wieś nie jest w stanie tych norm przerobić. Nie ma po prostu takich sił przerobowych, żeby te normy wyrobić, więc wszystko, co zrobią, jest im odbierane. Tak, odbierane jest im każde ziarno pszenicy. Działania, które przyczyniają się do klęski głodowej, są też wynikiem buntu ukraińskiej ludności. Nie zgadzali się z postanowieniami kolektywizacji. Przede wszystkim sprzeciwiali się wobec ściągania obowiązkowych nieodpłatnych dostaw produktów rolnych w wymiarze właśnie przekraczającym możliwości przerobowe. Polityka ta została wprowadzona nieco wcześniej, ponieważ jest to rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty, tysiąc dziewięćset trzydziesty. Według różnych źródeł możemy domniemać, że zginęło od trzech do dziesięciu milionów ludności. Hołodomor dla narodu ukraińskiego jeszcze w latach dziewięćdziesiątych pełnił taką funkcję spajającą, czyli było takim wydarzeniem, które podtrzymywało wspólnotowość narodową. Musimy pamiętać, że Ukraina jest stosunkowo młodym państwem, więc dla nich każda warno, wartość takiego wspólnotowego przeżycia jest istotna w budowaniu poczucia narodowości. Mamy kilka zapisów też pamiętnikarskich w języku polskim, dlatego że Polacy również byli częściowo dotknięci, Polacy mieszkający na tamtych terenach. Mamy książkę pod tytułem Zabić głodem – Sowieckie ludobójstwo na Ukrainie Mirona Dolota. Nie czytałam tej książki, czytałam sobie kilka recenzji. W jednej z nich mamy zapis o tym, że radzieckie władze tak naprawdę odbierały chłopom wszystko, co mogło stać się posiłkiem. Chodziło o to, żeby ukarać chłopów za to, że po prostu Nie chcą oddawać całości, więc jeżeli nie chcecie tego oddawać, to zabierzemy wam to siłą. Przeszukiwali domy, zaglądali do piecy. Na przykład, czy przypadkiem nie chowają czegoś. Zwierzęta gospodarskie były przenoszone do kołchozów i tam były używane. No i chłopi też musieli odpracowywać te normy właśnie w kołchozach, bo skoro uprawiając ziemię nie mogli ich wyrabiać, no to byli przenoszeni do kołchozów, żeby wyrabiać te normy. Ludność wiejska szukała wszelakiego rodzaju sposobów na to, żeby czymkolwiek się posilić. Żywili się trawą, chwastami, zupa z kamosy. Te opisy dań, one odnajdują również miejsce w powieści. Tłumaczem jest Marek Zadura i on daje taką notę od tłumacza na samym końcu i informuje czytelnika, że nazwy potraw są przetłumaczone w sposób opisowy, na przykład zupa z pokrzyw, dlatego że nie ma w języku polskim takich słów, które nazwałyby te dania. Więc zdecydował się na tłumaczenie opisowe, żeby nie wymyślać polskich odpowiedników, a jak najwierniej oddać realia, w których żyją bohaterowie powieści. Kwestie językowe tej powieści są bardzo ciekawe, bo oprócz też tych kwestii związanych z tłumaczeniem potraw na język polski, w wersji oryginalnej wypowiedzi bohaterów bolszewickich są napisane językiem rosyjskim, ale w alfabecie ukraińskim. Natomiast w polskim przykładzie są one przetłumaczone na język polski, ale da się wyczuć, który bohater <laughs> mówi językiem rosyjskim. I teraz kilka terminów, zanim zacznę w ogóle opowiadać o tej powieści i o tym, co się w niej dzieje. Tu jest bardzo dużo terminologii w ogóle związanej z tymi układami sił, z postrzeganiem chłopa w latach trzydziestych w Związku Radzieckim i z wizerunkiem chłopa. Musiałam się trochę informacyjnie przekopać, bo ja się nigdy nie zajmowałam tym tematyką. Natomiast ta powieść niejako na mnie wymusiła. Teraz tak. Bardzo często w powieści pojawia się słowo kułak, kułacy, kułactwo. Kułak jest pejoratywnym określeniem bogatego chłopa właśnie w Związku Radzieckim, a bogaty chłop był wrogiem klasowym. To jego mieli nienawidzić inni chłopi i to wobec niego miały być stosowane różnorodne formy represji społecznej. Chłop, który przez lokalne partie był uznany za kułaka, podlegał rozkułaczeniu. Co to było rozkułaczenie? Konfiskata jego majątku. Przejęcie ziemi, przejęcie bydła, przejęcie gospodarstwa przez kołchoz, czyli miejsce upaństwowione, które miało zajmować się właśnie dystrybucją i produkcją żywności w imię państwa. A następnie taki chłop był deportowany do gułagu albo zesłany do odległych rejonów związku. W powieści mamy opis takiego rozkułaczenia.
Kiedy w trzydziestym pierwszym do Macoch przyszli komuniści, to Charytona razem z wozem, jego wiecznymi wydłami i kobyła zrobili kołchoźnikiem. Wszystko zabrali z jego gospodarstwem. Pług, kultywator, bronę. Po rewolucji propaganda bolszewicka nadawała temu pojęciu wyjątkowo pejoratywne zabarwienie, dlatego, że tak jak mówię, wobec bolszewików bogaci chłopi stanowili wroga klasowego. Taki znany wszystkim obraz rewolucji bolszewickiej znamy przede wszystkim z Przedwiośnia Stefana Żeromskiego. Tego, jak rewolucja rodzi się w Azerbejdżanie, czyli w Baku, w miejscu, w którym wychowuje się i żyje Cezary Baryka. Widzimy cały ten proces tego, że bogaci muszą oddawać wszystko dla dobra innych. Czyli trzeba znieść maksymalne różnice dla dobra innych, ale tak naprawdę tylko bogacą się ci, którzy są przy rewolucji. I mamy tam na przykład sceny, w których Baryka rozkrada matkę i zdradza, gdzie trzyma pieniądze. To jest taki obraz rewolucji bolszewickiej, który wszyscy znamy z literatury. A tutaj mamy obraz tego, co rewolucja bolszewicka robi ze społeczeństwem i postrzeganiem różnych warstw społecznych. Ponieważ w domenie komunizmu, w takim ogromnym skrócie i spięciu, chodzi o posiadanie własności. W domenie komunizmu tej własności prywatnej nie ma, jest własność wspólna i państwowa. I teraz chciałabym właśnie przejść do bohaterów powieści. I zacznę od bohaterki, której historię chyba przeżywałam najbardziej. Jest to Dusia, Jawdocha. Dusia ma dziewiętnaście lat, mieszka w Macochach ze swoją rodziną, z matką, z bratem i z babcią. Jej matka chodzi do kołchozu, a ojciec został aresztowany. Jej rodzina wcześniej była dobrze sytuowana, byli odebrani jako ci bogaci chłopi, więc tak naprawdę stracili wszystko, całą ziemię. Dusia wraz z matką i młodszym bratem Morysiem przeprowadzili się do babki, do jej jednoizbowej chaty, a ojciec, tak jak mówiłam, został aresztowany i najprawdopodobniej wywieziony do gułagu. Historia Dusi jest dla mnie o tyle zatrważająca, że mnie bardzo interesuje w literaturze obraz dziecka. I tutaj ta historia jest przedstawiona z perspektywy nastolatki. Obserwujemy trudną sytuację oczami nastolatki, natomiast te opisy, które widzimy wraz z Dusią, powiedzielibyśmy, że one nie są w żadnym wypadku opisane tak, jak nastolatka by widziała tą sytuację. Dusia bardzo szybko wchodzi w rolę dorosłej i jej naczelnym zadaniem jest to, żeby jej bratu Morysiowi nic się nie stało. Ona za wszelką cenę chce chronić Morysia. I taki jeden z pierwszych opisów, który mamy ze strony Dusi. Mam dziewiętnaście lat. Morysiowi biegnie dopiero piętnasty rok. Jest zima trzydziestego trzeciego w Macochach. Nasz nowy, ciepły dom sprzedaliśmy za osiem bochenków chleba, a sami przenieśliśmy się do starego babcinego. Tego chleba już dawno nie ma. Matka od świtu do późnego wieczora w kołchozie. Czasami przynosi stamtąd garść prosa lub owsa.
Czyli jak widzimy, z tego całego gospodarstwa został dom, który i tak rodzina musiała sprzedać. Sprzedali go za chleb, za produkt tej sytuacji pierwszej potrzeby, za produkt, który umożliwił im dłuższe przetrwanie w tej trudnej sytuacji. Kwestia matki jest bardzo ważna, dlatego że matka, wykradając chleb z kołchozu, tak naprawdę naraża swoje życie dla całej rodziny, dla wszystkich dzieci. I tu, myślę, zasadza się w ogóle wielki rodzaj poświęcenia wobec grupy, wobec rodziny, wobec przede wszystkim no, życia, tak? To jest trochę z jednej strony to, co robi matka Dusi, wykradanie tego owsa albo prosa z kołchozu, to jest narażenie siebie, ponieważ gdyby strażnicy kołchozu dowiedzieli się, że ona wynosi to proso lub owies, rozstrzelaliby ją najprawdopodobniej. Kobieta by nie, nie przeżyła takiej sytuacji, nie? To jest zatrważające, że ona świadomie naraża się na to, że pewnego dnia nie doniesie tego owsa lub prosa do domu. Zapytacie, w jaki sposób ona to wynosiła? Wynosiła to w ustach. W ten sposób kobieta też ginie, bo ona ginie w ten sposób, że wynosi właśnie w ustach to proso lub owies. Przychodzą strażnicy do ich domu. Cały ten opis śmierci matki Dusi jest zatrważający, dlatego że ona została pobita. Przeczytam wam niektóre fragmenty. Mamo, wymęcza wreszcie ktoś z nas słowo. Ja czy on, nie mogę sobie przypomnieć. Wysila się, ale i tak przewraca mi się w głowie. Mamciu, mameczko, krzyczymy, choć może to nawet nie my. Może to pusta chata zwariowała i z tego świata ją wyciąga. Oni odeszli już, zostawili nas, możesz wstawać. Myroś podchodzi bliżej, pada na kolana, obok mamy przyrasta ustami do jej czoła. Jego długi cień gęstnieje, przysłuchuje się, nieruchomieje. I kiedy matka um- umiera, a Dusia razem z Myrosiem są obok niej, rozgrywa się między nimi dialog. Co tam ma koło ust? Myroś uwalnia się z moich objęć. No zobacz, Jewdocho. Lampa ledwie się świeci, nie widzę nic i dlatego przesuwam się bliżej. Coś podobnego do pszenicy. Moje oko wyławia ziarenko. Dokładnie, Myrosiu, z krwią wyciekło. Ziarenko wyciekło. Burczy mój Myroś takim obojętnym głosem, jakby codziennie widzieć śmierć mamy i to jak z kącika z jej ust krew cieknie cienkim czarnym ruczajem na policzek, a potem na szyję i gubi się w czarnych włosach. Z ust maminych. Patrz znowu. Kobieta została pobita za wynoszenie właśnie z kołchozu ziaren pszenicy w ustach i umiera. Osieraca dwójkę dzieci. To, co się dzieje potem z Dusią i Myrosiem, jest, powiedziałabym, szczęśliwym zakończeniem, które mnie w całej tej historii na przykład nie kupiło.
I chyba to jest naj, naj, największy minus tej książki. Natomiast chciałabym Wam opowiedzieć o kolejnej bohaterce, o Soli. Jej mąż jest oddanym partii, pracuje dla partii i to dzięki niej Sola, i to dzięki partii mogą wyjechać do Macoch. Tam Oleksij otrzymuje przydział do pracy. Ma pilnować w kołchozie chłopów. Natomiast Sola ma być właśnie w tym sanatorium dla osób z otyłością. Tutaj mamy bardzo ważny wątek dążenia do idealnego ciała, do perfekcji, którą wmawia Soli jej mąż. To on cały czas jej zarzuca, że jest nieidealna, że jeszcze będzie kiedyś piękna, jeżeli zrzuci tylko kilka kilogramów. I Sola to robi dla męża, bo z jakiegoś powodu czuje, że go kocha. To całe leczenie otyłości jest przymusowe. Natomiast Sola pod nieobecność męża zaczyna coraz częściej rozmawiać z jedną kobiet w sanatorium. Zaczyna dowiadywać się o tym, co dzieje się za płotem, tak niedaleko. Bo kobieta mierzy się też ze swoim własnym wewnętrznym dramatem, straciła córkę Ewę i dla niej to jest ogromna strata. Sola po prostu ma głęboką depresję. Oleksij tego nie rozumie. Myśli tak naprawdę tylko o sobie i o partii, bo o mężu Sola powie tak: mój Oleksij nie wierzy w Boga. Partia to jego Bóg, jego ojciec i matka. Sola nie jest przez całą książkę do końca przekonana, jeżeli chodzi o partię i o to, coś partia dzieje, partia robi, natomiast ma takie poczucie, że skoro mąż w to wierzy, no to dlaczego ona ma w to nie wierzyć? Mamy taki cytat Soli również o całym jej stanie duchowym, o tym, czy ona wewnętrznie przeżywa. Nie wytrzymuję tego znęcania się nade mną, tego zmieszania wokół mnie. Ono nie wyciąga mnie z nory na światło, tylko zwiększa męczarnię. Nie chcę pigułek, herbatek, ćwiczeń, ani też uspokajających słów. Cały czas jakbym spała. Sola jest jedną z bohaterek, której rys psychologiczny znamy najbardziej w powieści. Trochę lepiej od rysu Dusi, natomiast jeżeli chodzi o Solę i Dusię, no ta różnica wynika z tego, w opisach Dusi dominuje instynkt. Dominuje instynkt przetrwania i są one o wiele bardziej naturalistyczne niż opisy Soli. Jak wiemy, w opisach naturalistycznych ten instynkt jest przeważający. To, to, to tak mniej więcej trochę jak są opisy w Chłopach. Te naturalistyczne, tam ten instynkt też jest przeważający. Dusia chce po prostu przetrwać. Ona chce przeżyć i uchronić siebie i brata. Natomiast Sola musi zmierzyć się z tym, co jest wewnątrz niej. Musi zmierzyć się z własnym lękiem, przerażeniem, a przede wszystkim oddzielić się grubą linią od męża. Trzy dni wariuje poirytowana, rzucając kartką z zaleceniami lekarskimi. Zabijecie mnie. Powiem więcej, mordujecie. Ktoś wam kazał? Chcecie, abym oddała Bogu duszę. A co z moim dzieckiem?
Leczymy was. Lekarz uśmiecha się samymi oczami i pomaga mi włożyć płaszcz. Co do Ewy, to nic nie rozumie. Nikt tu jeszcze nie umiera z głodu. W ogóle to operowanie różnicami w odczuwaniu głodu jest dla mnie fenomenalne, to co robi Tania Piankowa. To, że głód towarzyszy obu bohaterkom. Głód wsysa nas, wyjada, wykrusza, męczy coraz czarniejszymi, ostrożniejszymi, coraz cięższymi myślami. Obawiamy się podnieść głowę, żeby nie widzieć wokół siebie tych nieprzytomnych, cudzych oczu. Boimy się słuchać przeciągającego się lamentu, wymierającego morza ludzi. Patrzymy na znoszone buty, na bruk, ale i tam natykamy się na śmierć, której nawet kamienie już nie akceptują. Natomiast z perspektywy Soli wygląda tak. Głód, straszny, bezlitosny głód, głęboki, wszechogarniający, nienasycony głód. Głód, który pochłania, toczy mnie, wyżera wnętrzności, przeszywa na wskroś moje wnętrze. Po czterdziestu godzinach ciężko jest się ruszyć, ciemnieje w głowie, strasznie zmęczenie nie pozwala się skupić, zebrać myśli na czymś jednym. Zobaczcie, że te opisy są zupełnie z różnej perspektywy. Dlatego, że Dusi ten głód jest głodem, który lamentuje. Głodem, który niesie strach. A u Soli jest to głód, który jest w środku. Jest pochłaniający, jest wyżerający, jest głodem, który unieruchamia. Dla Dusi ten głód jest czynnikiem do tego, żeby coś z tym zrobić. Te bohaterki finalnie się spotykają ze sobą, kiedy to Sola opuszcza mury sanatorium i wychodzi na wieś i zderza się z obrazami macoch, w których ludzie mają puste spojrzenia, nie ruszają się, po prostu wegetują, bo Sola szuka swojego psa, Fili, który jej uciekł, ale pies już nie wrócił. Ostatnim bohaterem, którego chcę wam przedstawić i którego perspektywa też jest zawarta w tej książce, to jest Swyryd. To jest człowiek Kombientu, czyli takiej organizacji zajmującej się walką z kułakami. I tymi członkami byli najczęściej najbiedniejsi chłopi, ci, którzy czuli właśnie wielki wyraz niesprawiedliwości wobec systemu i wobec tego, że są chłopi, którzy mają więcej. Natomiast Swyryd przeżywa swój wewnętrzny dramat w związku z miłością, tak jakby jego głód jest trochę oparty na głodzie miłości, ponieważ Swyryd jest zakochany w Hannie, natomiast Hanna nie bardzo chce Swyryda. Jeszcze przyjdzie koza do woza, Haniu. Sama przyjdziesz porozmawiać, myślę sobie, ale ogarnie mnie uczucie niepokoju. Swyryd ma bardzo trudną sytuację w tej perspektywie. Jest też wyklęty przez większą część wsi. Ludzie się go boją, dawni znajomi nie chcą z nim rozmawiać, dlatego że właśnie przyszedł na stronę Kombientu.
O Swyrydzie opowiem Wam tak naprawdę najmniej, bo czytając tą książkę, jego historia chyba najmniej zapadła mi w pamięci, najbardziej skupiłam się na Dusi i na Soli. Natomiast jego wątek jest o tyle ważny, że pokazuje kolejny odłam taki historyczny podziału społeczeństwa po prostu i tego, jak można kupić i przekonać niższą klasę, aby stanęła naprzeciw tej klasy wyższej, jak po prostu skłonić tych, którzy mają mniej, żeby wystąpili naprzeciwko tych, którzy mają więcej. Jest to oczywiście czwarty bohater i tym czwartym bohaterem jest głód, który jest w życiu każdego z bohaterów. On jest w pełni upersonifikowany, chodzi po chatach, zagląda z kąta w kąt, jest, towarzyszy, obserwuje. Myślę, że to w opisach w tej powieści jest najbardziej zatrważające. Ten sam początek, w ogóle od czego zaczyna się powieść, to są słowa Dusi. Na początku nie jest jeszcze tak strasznie. Najpierw puchną nogi. Cierpną coraz bardziej, drętwieją, stają się takie ciężkie i pełne jak dwie beczki. Jakby ktoś codziennie wlewał w nie ołów. I już nie trzymają cię jak trzymały kiedyś, a tylko przeszkadzają. Pierwsza strona to jest opis choroby głodowej. I skąd w ogóle ten tytuł Wiek czerwonych mrówek? Jednym z objawów choroby głodowej jest okropne swędzenie skóry, takie jakby właśnie chodziły po was mrówki. Ten wiek czerwonych mrówek właśnie odnosi się do tego objawu choroby głodowej. Innym objawem jest ten puchnący brzuch, w ogóle puchnąca skóra, bo organizm zbiera po prostu wodę. I te opisy mamy tak naprawdę w tym pierwszym fragmencie opowieści, na pierwszej stronie. Więc my zostajemy od razu skonfrontowani z tym, jak ten głód oddziałuje na ciało bohaterów. Bo tej cielesności, odwołań do ciała i tego, co ten głód robi w ciele, jest bardzo dużo. W opisach Dusi, w opisach Soli zwłaszcza i szczególnie. Jeżeli chodzi o samą powieść, ja Wam ją chciałam bardzo polecić, bo pomimo, że spędziłam nad tą lekturą bardzo długi czas, musiałam czytać ją powoli, bo żeby wyciągnąć jak najwięcej z tej lektury, trzeba, myślę, czytać ją powoli i trzeba pozwolić sobie jakoś tą lekturę po prostu przeżyć na spokojnie. To jedna z mniej znanych książek, ona mi została polecona i ja ją polecam cały czas dalej. Ta książka jest tym bardzo ważnym głosem historii, która, mam wrażenie, nie dobrzmiewa, jest w Europie zapomniana, wspominana marginalnie. Wszyscy mają świadomość, że było takie wydarzenie historyczne, natomiast nie zagłębiamy się w nie bardziej. Kończąc już ten odcinek, chciałabym Wam nadmienić, że dwudziestego piątego listopada jest Dniem Pamięci Wielkiego Głodu w Ukrainie i myślę, że warto o tym pamiętać, bo ten wielki głód przeżywali również Polacy. Mamy tu do czynienia z wielką klęską, z klęską ludności, odebraniem człowieczeństwa.
dużej ilości narodu. Bardzo dziękuję, że wysłuchaliście tego ważnego odcinka tego podcastu. Jest on dla mnie trudny i pierwszy raz też próbuję podejść z powagą do jakiegoś tematu, więc jest to dla mnie niezwykle duże doświadczenie. Wiem, że nie przekazałam Wam wszystkiego, co chciałabym Wam powiedzieć o tej książce i tego, co jeszcze można o niej powiedzieć, tego, jak historycznie jeszcze można mówić o temacie Wielkiego Głodu. Natomiast nie czułam też, że jestem aż takim ekspertem od tego tematu. Chciałam Wam przedstawić książkę, kawałek literatury, który opowiada o tym wydarzeniu i chciałam to zrobić na tyle, na ile byłam pewna, że zrobię to kompetentnie. Wszelakiego rodzaju historyczne rzeczy starałam się opowiedzieć rzetelnie, operując przede wszystkim podstawowymi terminami historycznymi, żeby jakoś zakorzenić Was w tej powieści i przedstawić rys, bo ja do tej książki na przykład usiadłam nie znając terminów i trochę trudno było mi odnaleźć się, o co chodzi z kułactwem, z odkułaczeniem, kim był kombient. Też tutaj miałam problem trochę z tą rolą Swyryda. Myślę, że ja do tej książki wrócę jeszcze kiedyś, natomiast ona emocjonalnie mną wstrząsnęła i nie wiem, czy zrobię to w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o książki przeczytane w tym roku, jest to chyba najlepsza powieść, którą przeczytałam. Więc mogę Wam z czystym sercem tę książkę polecić. I dziękuję Wam jeszcze raz za wysłuchanie tego odcinka Przystanku Literatura.